Dlatego tak mało miodu wychodziło z kószki.
No tak, no każdy tylko patrzył, żeby chociaż coś posmakować, a nie jak teraz na, na ten, jak się mówi, na zyski.
Mm. A zdarzało się tutaj, że żeby wybrać miód, to siarkowali pszczoły w kószkach, czy nie?
Mm, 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 mm. No, dmuch, wydmuchali, a przeważnie jechali bezpośrednio. Nie siarkowali tam. Co ja wiem tutaj, to nic nie.
No, byłyśmy kiedyś, ale to pod Unisławiem.
Takie, mm, no, no.
Też tak rozmowa zeszła z tematu na temat na kószki i pszczoły w kószkach, to kobieta opowiadała, że siarkowali pszczoły w ich okolicy.
Tak, może to tam wiesz, przy tym było siarki, tam e, siarkowali, wydmuchali e, tymi e, dymem, a przy tym nie było kory, tylko e, wiecie co było.
No. Ja próchnem palę cały czas.
No teraz. A przedtem raz kiedyś?
Teraz kiedyś, nie wiem, bo ja cały czas próchnem palę.
A no teraz, ale raz kiedyś byś wróciła do starożytności?
Krowie placki.
Co?
Krowie placki.
Nie, końskie.
Też. No.
Końskie bobki. Naprawdę końskie bobki, jak koń zrobił ten, wysuszone były na polu.
Albo taka sieczka w zasadzie tylko.
No, no, no i to zależy ten, ale to takim czymś było, takim czymś było dymione.
Woda na palec.
No dobra, tam duszy z palcem.
No, może się jeszcze przydać.
A,
Bo kciuk to tak do wyciągania ramek się przydaje.
młody jest, nie wyciągają. Dobra. Nie, chyba będzie dosyć dobrze jeszcze. Tak. To już będzie za mało. Co, będziemy musieli chyba dorobić trochę. To może będzie dosyć, a tutaj
Wyżej raz niżej końcówka.
no, nie powinno być. To powinno być w połowie.
To chyba za mało żeśmy, no nic. Jakąś jedno będziemy musieli zrobić, ale... No, też chyba coś przesadziła. Tu gdzieś musi chyba być. Tu.
Na wprost wyjdzie?
No, dawaj, dawaj. Chyba nie, poczekaj. O. Za prosta mi wychodzi. No dobra, jedziemy. Czort już. Za prosta wyszła. No nic, trudno. Zrobi, jaką zrobimy, taką zrobimy. Trochę za prosta wyjdzie. Nic, będziemy musieli jakąś jeszcze jedną zrobić chyba. Dobra.
Racja.
Nie, to trochę, trochę za prosta wyjdzie, no trudno. Za prosta wyjdzie. Dobra, tutaj weź tak. Nie wiem, coś będzie mi licho teraz wyszło, ale nic, zobaczymy.
Tak? Jak dwie osoby robią?
No to tak nieraz wychodzi, nieraz wiesz, to, wiesz, to nie jest tak, że zawsze mi się tak dosyć uda.
To tak. To znaczy, że tak, na grubszych jest trudniej ukształtować kószkę.
Tak, bo no jest e, trudno do zginania i tak szybko nie zegniesz, tak nie uformujesz, jak to się mówi, nacięcie się.
Więcej do zginania. To następna na cienko.
Nie, nie, zrobimy, zobacz, jak, czekaj. Ostatnio też robiłem na grubszym, ale lepszy. Za duży okrąg chyba wziąłem, jednak mniejszy musiał być. Nie.
Przeszło. Niedobrze.
Mhm, mhm.
A teraz sama jak ten to będziesz wiedziała mniej więcej. No raz.
Się pobawię.
Tak, no wiesz.
Przywiozę do oceny.
Nie, nie potrzebujesz wozić. Ja jestem zadowolony, że będziesz umiała zrobić, to będzie najfajniejsze. Pamiętaj, ja pierwsze coś jak ule, jak krzywe zacząłem robić, a później coraz to lepsze, coraz to lepsze i wyszło to, co wyszło, tylko teraz masz dobry materiał, masz dobre wszystko, a przedtem takie nie wyżej. Takiego materiału nie było takich, a teraz ocheblują, wyszwichtują, dotną na milimetry, a przedtem piłkę metalową i brzeszczot i jechałeś, i bo chciałeś do milimetra zrobić struki.
Moment.
A teraz co? Masz piłę taśmową, jedziesz do stolarza, dotną ci na wymiar, na wymiarek i...
Nawet nie trzeba do stolarza, bo w sklepie można zamówić.
Tak, no ale można zamówić, ale ja to tam... Hmm? I... Albo ramki. Zobacz, jakie masz teraz ramki. Eleganckie. Mhm.
Kiedy tutaj z okolicy kószki się całkiem wyniosły?
Jak ja przestałem e, robić i przestałem użytkować.
Czyli byłeś ostatni na kószkach?
Tak, ostatni był na kószkach. Ja tak, naprawdę, tu z tej, w tych okolicach to byłem ostatni na kószkach. Mhm, mhm, mhm.
Trzeba będzie ją potem jakoś oblepiać, czy taka sama słomianka?
A czym chcesz oblepiać? I sam.
No nie wiem, widziałam, że gliną czasami oblepiali z wierzchu.
A, a wiesz, a, a czemu gliną? To ci powiem.
Czemu?
Żeby nie zmarzła w tym e, zimą. Dawniej moje sąsiady, co miały tam dwa, trzy ule, to zawsze jeszcze na zimę na strych zanosiły. Zima była ciepła, trochę cieplejsza. Poczekaj, czekaj. Cieplejsza i pszczoły wychodziły na strychu. Kurczę. Tam głupota. Pszczoła tam nie zmarznie, jak jest dobrze najedzona, to i ma sucho, to przez to ja tam styropianowe ule miałem później z watą mineralną.
Jak ma sucho.
Ktoś mi tam powiedział wata mineralna i tamto, tamto.
No przecież to do miodu wata się dostanie.
Wata, ale później styropianowe, styropian w środek wkładałem te mrówki, jak się weszły, to